Cześć, chciałbym Wam przedstawić, jak skalibrować wykrywacz metali Duratec Spectrum. Przede wszystkim musimy go położyć w takim miejscu, żebyśmy nie mieli metalu w pobliżu. Po drugie załączamy, po trzecie załączamy. Wykrywacz w tej chwili ładuje program. Program, właściwie większość opcji programu poprzestawiałem tak, żeby wykrywacz się wzbudzał jak typowy rozkalibrowany wykrywacz. Widzicie, cały, cały czas coś nam się tutaj pokazuje. Jest bardzo czuły na dotyk. Typowy objaw rozkalibrowania. Jeszcze do tego mamy bardzo niski prąd, sześć miliamperów. No, powinien być między trzydzieści a pięćdziesiąt. Przechodzimy do rzeczy. Wchodzimy w balans gruntu. W balansie gruntu zmieniamy parametr strzałką w lewo, zjeżdżamy do zera, zatwierdzamy. Następnie czułość zmieniamy na sześć, siedem, sześć może być. Przechodzimy do menu. W menu szukamy opcji P W M, czyli prąd na cewce. Jak widzicie, jest bardzo niski. Zazwyczaj do kalibracji ustawiam trzynaście, czternaście. Zobaczymy, co wyjdzie w kalibracji. Następnie przechodzimy do Hardware Options. Wchodzimy w tą opcję, szukamy opcji T X Frequency, czyli częstotliwości na cewce. Wchodzimy w nią. Jak widzicie, częstotliwość na cewce jest dwanaście kiloherców. Powinniśmy mieć około dziesięć kiloherców, bo taką mamy cewkę. Przechodzimy do e, kalibracji automatycznej. Oczywiście możemy parametry zmieniać ręcznie, lewo, prawo, ale strzałkami góra-dół mamy automat i to jest zawsze bardziej precyzyjna opcja. Kalibrujemy częstotliwość. W tej chwili wykrywacz poszukuje nam częstotliwości, przy której będzie miał najwyższy prąd na cewce. Powinno nam wyjść około dziesięć kiloherców. Jak widzicie, mamy dokładnie dziesięć kiloherców, czyli tyle co tutaj. Zatwierdzamy tą częstotliwość. Przechodzimy następnie do opcji ferrytu, czyli będziemy poszukiwać punktu zerowego, takiego punktu odniesienia dla wykrywacza. Będziemy do tego używać ferrytu, który zawsze dorzucam do zestawu. I przechodzimy do kalibracji automatycznej. Po wciśnięciu przycisku w górę pojawi nam się menu kalibracji i machając ferrytem przed cewką będziemy dążyli do tego, żeby ten pasek dotarł w okolice tego nawiasu. Patrzcie, co się będzie działo. Uzyskaliśmy jakąś wartość. Do tej wartości zawsze dodaję dwa.